Witajcie serdecznie. W dzisiejszym filmiku poznamy, jak zachowywać się, jeżeli mamy równania liniowe. Będziemy sobie je przekształcać. Ja jestem zwolennikiem, aby każde działanie na równaniu zapisywać, ale pokażę Wam też, jak to robić w pamięci. Zatem mamy proste równanie. Aby je rozwiązać, wystarczy przenieść tę piątkę na drugą stronę i będziemy mieć wynik równy x. Jak to robić? Robi się to obustronnym działaniem minus 5. Wtedy wygląda to w ten sposób, że mamy x plus 5, bo lewa strona jest taka. Odejmujemy piątkę i mamy 12 minus 5, czyli x równa się 7. Wy w szkole może się uczycie w ten sposób, że jak macie takie równanie x plus 5 równa się 12, to bierzecie tę liczbę i przenosicie na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Czyli wy macie x równa się 12 minus 5. Ale zwróćcie uwagę, że po pierwsze, to wygląda identycznie jak ja tutaj przed chwilą napisałem. Wynik jest taki sam. Co się stało z tą piątką? Ano, odjęliśmy piątkę, więc się wyzerowała, dlatego jej tutaj nie ma. Więc to, co robicie w szkole, to, czego was uczą w szkole, to jest takie skrótowe myślenie na temat przekształcania równań. Dlatego polecam wam zastanowienie się, dlaczego tak się dzieje. Ano bo obustronnie odjęliście piątkę. Przejdźmy do kolejnego zadania. Mamy 3x minus 7 równa się 8. Ja zawsze, jak rozwiązuję równania, to zastanawiam się, co muszę obliczyć. Ja muszę obliczyć x. Przeszkadza mi w tym siódemka, zatem jest na minusie. Zatem ją po prostu dodam. Po co? Aby ją wyzerować. Wtedy, jeżeli wyzeruję siódemkę po lewej stronie, mam 3x, a po prawej stronie mam 8 plus 7, czyli 15. Na ten moment ja nie chciałem obliczyć 3x, bo tu jest 3 razy x. Jeżeli nie chciałem obliczyć 3x, no chciałem x obliczyć, muszę podzielić obustronnie przez 3. Dzieli się w ten sposób, że mamy każdą z tych liczb podzieloną na 3. Równa się 15 trzecich. Oczywiście możemy uprościć takie wyrażenie, skracając tu przez 3 i tu przez 3. O ile się da, bo czasami się nie da. Znaczy tę stronę dzielimy przez taką liczbę, jaka jest przed x-em, więc lewą na stronę na pewno się da. Tutaj czasami może wyjść ułamek. Mi natomiast wyszła bardzo ładna liczba całkowita. Przejdźmy do następnego zadania. Z takimi zapewne macie problemy. Prawdopodobnie jesteście tutaj właśnie dlatego, że nie wiedzieliście, jak zrobić tego typu zadanie. Chyba że nie wiedzieliście, jak zrobić tego typu, to też fajnie, że jesteście. <laughs> Te wszystkie liczby moglibyśmy już na ten moment zacząć przekształcać i rozwiązywać tak jak poprzednie równanie, czyli obustronnie odjąć 2 trzecie i tutaj znaleźć różnicę tych dwóch ułamków. Ale ja to, na co patrzę, to na mianowniki tych wszystkich liczb. Wspólny mianownik tych wszystkich liczb to jest 6 i przez ten wspólny mianownik wymnożę. <clears throat> Robi się to w ten sposób, że ta szóstka, jeżeli mnożymy, wskakuje do wszystkich liczników tych liczb i mamy 6x na 2 plus 6 razy 2 na 3 równa się 5 razy 6 na 6. No, nie byłem konsekwentny, bo tutaj szóstki z przodu pisałem, a tu z tyłu, ale pamiętajcie, że mnożenie jest przemienne. Więc nawet taki malutki błąd nie jest błędem, bo mogę sobie napisać w dowolnej kolejności. Teraz te wszystkie szóstki sobie poskracam. Tutaj wyjdzie mi trójka. Tu wyjdzie mi dwójka. Tu wyjdzie mi jedynka. Teraz wykonajmy te wszystkie mnożenia i mamy 3x plus 2 razy 2, 4 równa się 5. Zwróćcie uwagę, że teraz nam to trudne pierwotnie równanie uprościło się do bardzo prostego, które już wcześniej rozwiązywaliśmy, tego typu. Więc możemy sobie odjąć obustronnie czwórkę. Wyjdzie nam 3x równe 1. Nadążacie? Zwróćcie uwagę, że wcześniej zapisywałem tę liczbę, którą odejmowałem po obydwu stronach i redukowałem wyrażenie. A teraz zrobiłem sobie w ten sposób, że jak odejmuję czwórkę, no to po lewej stronie ona znikła, bo 4 minus 4 to jest 3x plus 0. 5 minus 4 to 1. Następnie dzielę sobie na 3, bo nie chcę 3x obliczyć, tylko jednego x. Więc zapisuję sobie 1 trzecią. To jest to, co wcześniej wspomniałem. Lewa strona zawsze nam się ładnie podzieli, bo dzielimy konkretnie przez liczbę, która stoi przy x, a druga strona czasami wychodzi ułamek. Tu mamy bardzo fajne zadanie z ułamkami dziesiętnymi. W ogóle się nie przejmujemy, gdy coś takiego widzimy, bo ułamki dziesiętne to też ułamki i też mają wspólny mianownik, a dokładnie zastanówcie się jaki, a ja zaraz pokażę podczas działania. W pierwszej kolejności sobie przepiszę. Wygląda strasznie, no nie? Ale ja wam powiem, że jest bardzo łatwe.
Pomnożę sobie obustronnie przez 10. Pamiętacie, co się dzieje, gdy się mnoży ułamek dziesiętny przez liczbę z zerami, a dokładnie dziesiątkę, setkę i tak dalej? Przesuwa się przecinek, tak? Więc teraz po przemnożeniu przez 10 każdej liczby uzyskam nowe równanie. Wydaje mi się, że już takie mieliśmy. Nie, to było 3x minus 7, tu mamy 3x plus 7. Teraz obustronnie odejmę sobie tę siódemkę. Pamiętacie, jak to się robi? Minus 7 obustronnie. Tu będzie 7 minus 7, siódemka zniknie, a tu zrobię zaraz to działanie. I wyjdzie mi 3x równa się 15. W komentarzach napiszcie, czy rozumiecie, jak to działa. No i na koniec nie chcę 3x'ów, chcę jednego xa. Dzielę na 3 i uzyskuję 15 na 3, czyli 5. Mam nadzieję, że Wam się na razie to podoba. Wiecie co? Zróbmy sobie tak, że przesuniemy sobie te obliczenia albo wymażemy. Wymażemy. Ciach i zniknęły. Hop, nie ma ich. Zróbmy sobie to zadanie. Tu mamy, zwróćcie uwagę, działanie w nawiasie do kwadratu. Może na wyższych poziomach już się z tym spotkaliście. Mam nadzieję, że kojarzycie, jak to się robi. To jest taki zapis. X plus 1, x plus 1. Ja polecam wymnożenie tych nawiasów w pierwszej kolejności, a dopiero potem wymnożenie wyników razy 2, tak? Natomiast dla bardziej zaawansowanych uczniów polecam zastosowanie wzoru skróconego mnożenia, o którym niejednokrotnie wśród moich filmików powtarzam. Ja zastosuję wzór skróconego mnożenia, czyli tak naprawdę podam od razu wynik, jaki powinien wyjść w tym nawiasie. A wy spróbujcie, jeżeli nie kojarzycie wzorów skróconego mnożenia, spróbujcie zrobić te cztery mnożenia, te cztery wąsy i zobaczyć, czy wyszło wam tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy rzeczywiście tak jest. Równa się 6. Teraz wymnażam wszystko, co jest przed nawiasem, ze wszystkim, co jest wewnątrz nawiasu, czyli mam raz, dwa, trzy mnożenia i wyjdzie mi 2x kwadrat plus 4x, bo 2 razy 2x, 2 razy 1 plus 2 minus 2x Kwadrat równa się 6. Teraz dodatkowo zrobię redukcję wyrazów podobnych. Wyrazami podobnymi jest to wyrażenie i to wyrażenie. Zwróćcie uwagę, że zaznaczyłem razem ze znakiem, bo to jest minus 2x kwadrat, czyli 2x kwadrat minus 2x kwadrat to jest 0x kwadrat, czyli po prostu 0. Moje równanie wygląda w ten sposób. Mogę obustronnie odjąć dwójkę i moje równanie wygląda wtedy w ten sposób. 4x równa się 6 minus 2. Teraz nie chcę 4x, tylko jednego x, to dzielę na 4. A, i jak już jesteśmy w tym momencie, czyli przy piątym działaniu, to chciałbym Was uczulić, że nie musimy zawsze dzielić. Ja osobiście często wykonuję mnożenie przez odwrotność, bo łatwiej mi sobie czasami wyobrazić mnożenie przez ułamek niż dzielenie na liczbę. Czyli na przykład 4 razy 1 czwarta to jest x, no i 4 razy 1 czwarta to jest 1. To jest nasz wynik. Przejdźmy do bardziej zaawansowanych zadań. Będziemy teraz sobie, zwróćcie uwagę, mnożyć dwa nawiasy, czyli mamy troszkę wyrażeń algebraicznych tak naprawdę. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery mnożenia, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery mnożenia. To nie są wzory skróconego mnożenia, więc musimy wykonywać wszystkie mnożenia. Czyli zaczynamy 2 razy 2x razy 3x. Ja robię to w ten sposób, że po pierwsze ustalam znak. Te dwa wyrażenia są na plusie, czyli znak jest na plusie. To nie jest błędem zapisać plus z przodu przed liczbą. 2 razy 3 to 6, x razy x to jest x kwadrat. Ten z Was, kto powiedział, że x razy x to 2x, to Holender ma źle. Oducz się tego i pamiętaj, że x razy x to x kwadrat. Tutaj sobie zapiszcie, że x razy x to x do potęgi drugiej, a nie 2x. Wiem, że część z Was właśnie taki błąd popełnia. Oduczcie się tego i jakby sobie zapamiętajcie ten moment w filmiku. A dla reszty robimy dalej. Następnie mnożę tę liczbę razy t, czyli ustalam znak na plusie. Zresztą w tych mnożeniach wszędzie będą plusy, bo nie ma minusów, więc wszystkie plusy dadzą plusy. 2 razy 2 to 4. X dopisuję, bo jest tylko jedna literka. Dalej, znowu plus, potem liczby 3 razy 3, 9 i literki, po prostu x, bo jest 1x. Znowu plus, 3 razy 2, 6, bez literek. Równa się. Analogicznie będę robił te mnożenia, czyli najpierw znak plus, potem liczby 1 razy 6, 6. Potem literki x razy x, x kwadrat. Przed chwilą wam powiedziałem dlaczego. Następne. Znak minus. 1 razy 2, 2. Literki po prostu x, bo jest tylko x. Dalej. Znak plus. 4 razy 6, 24. X. Na koniec znak minus, mnożenie liczb 8, 4 razy 2, literki brak. Teraz mogę sobie poprzekształcać to działanie. Ja szukam takich samych liczb po obydwu stronach. Na przykład widzę tutaj i tutaj 6x kwadrat. Natychmiast mogę to uprościć w ten sposób, a już tłumaczę dlaczego. Bo co by było, gdybym obustronnie odjął 6x kwadrat? Po prostu byłoby po lewej stronie 6x kwadrat odjąć 6x kwadrat i po prawej stronie byłoby 6x kwadrat odjąć 6x kwadrat. Po obydwu stronach by wyszło 0 z tego odejmowania. Lub waszym sposobem szkolnym bierzemy sobie tę liczbę i ze zmienionym znakiem przenosimy w to miejsce. No zatem mamy 6x kwadrat minus 6x kwadrat to też 0. Zwróćcie uwagę, że niezależnie od sposobu, jaki użyjecie, ładnie nam to wychodzi. Zmażę sobie to, żeby sobie tutaj nie psuć obliczeń. Zatem to już się zrobiło. Następnie robię redukcję pozostałych wyrazów. Już nie ma takich, które mogę tak łatwo sobie uprościć, więc upraszczam, redukując po obydwu stronach działania. Podkreślam razem ze znakiem, tak? Tutaj są plusy. 4 plus 9 to jest 13x plus 6 równa się po tej stronie 22x minus 8. Teraz zrobię sobie coś takiego, że po prawej zostawię x-y, bo ta liczba x-owa jest większa, a po lewej zostawię sobie liczby, bo tutaj jest na minusie. Zrobię takie działanie. Minus 13x i dodać 8. Zazwyczaj robimy to tak, robiliście to w klasie, w szkole, że przenosiliście naraz jedną liczbę, przenosiliście, działaliście tylko na jednej. Ale co stoi na przeszkodzie, żeby zrobić wielokrotne przenoszenie czy wielokrotne działanie na liczbach? Właśnie to tak teraz zrobimy. Czyli tutaj 13x minus 13x to 0, 6 dodać 8 to 14. Równa się 22 minus 13 to jest 9x O minus 8 plus 8 to 0. No i mamy takie równanie. Zwróćcie uwagę, że zazwyczaj mieliśmy tak, że x mieliśmy po lewej stronie, ale to jest równanie, nie ma znaczenia, po której jest. I ja teraz pomnożę sobie razy 1 dziewiątą, tak, żeby złamać ten sposób z ciągłym dzieleniem. Mnóżmy czasami, bo pamiętajcie, że dzielenie i mnożenie to jest to samo, a dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność. Więc wychodzi nam 14 dziewiątych równa się x. Możemy wyciągnąć tutaj jeszcze całość. Ja zazwyczaj zostawiam taki wynik, bo mi się nie chce, ale nauczyciel może od Was wymagać wyciągania całości, więc pamiętajcie, że to się robi. Dziewiątek jest 1 w 14 i zostaje 5 reszty. Tak? To jest nasze kolejne zadanie szóste. Jedziemy do zadania siódmego. Znów mamy tutaj w tym miejscu ułamki dziesiętne. W pierwszej kolejności ja sobie całe równanie pomnożę razy 10. Wiecie dlaczego? Po to, żeby się pozbyć tych ułamków, żeby nie pisać tych trudnych liczb. Więc będę miał, moje zadanie będzie wyglądało tak: 4, 5x plus 3. I teraz bardzo ważna sprawa. Zwróćcie uwagę, że już na etapie przepisywania z książki możecie zrobić pierwsze działanie. Bo powiedzcie mi, jaki sens jest przepisanie tego, co tutaj jest napisane, jeszcze raz, tak? Możemy już na etapie przepisywania wykonać pierwsze działanie. Ja tak robię właśnie przecież, pomnożyłem sobie razy 10. Nie piszcie po książce oczywiście. Przynajmniej ja nigdy nie pisałem, zawsze szanowałem książki. U mnie trzeba było potem tą książkę sprzedać do antykwariatu, więc musiała być w dobrym stanie. 4 razy 5 to 20x, 4 razy 3 12, minus 6x minus 6 razy minus 2 plus 12 równa się 32. Zwróćcie uwagę, jak tutaj mnożyłem. Pamiętajmy, że przed nawiasem stoi minus szóstka. Minus szóstkę musimy wymnożyć, a nie szóstkę. Tak? Dlatego tak to wygląda. Następnie redukcja wyrazów podobnych. Mamy 20x minus 6, czyli 14x plus 24 równa się 32. Odejmijmy obustronnie 24.
I mamy 14x równa się 8. Podzielimy sobie na 14 tym razem. Wcześniej mnożyliśmy. Równie dobrze moglibyśmy mnożyć przez 1 czternastą, pamiętajcie. X równa się 8 czternastych. Można uprościć to wyrażenie. Obydwie liczby są parzyste. Warto pamiętać o tak zwanych cechach podzielności. Tutaj obydwie są przez 2 podzielne, więc wynik to 4 siódme, bo podzieliłem przez 2 obydwie. Przejdźmy do kolejnego. Mamy zadanie bardzo podobne do tego zadania trzeciego, które tutaj robiliśmy. Ono polegało na tym, że mnożyliśmy przez wspólny mianownik. W tym wypadku zrobimy to samo. Ja tutaj już na etapie przepisywania będę mnożył przez 15. Ok? Popatrzmy. Mamy. Jeżeli mnożę przez 15, to 15 pojawi mi się tutaj w liczniku i tutaj w liczniku. Skrócę ją sobie z tą piątką i tu wyjdzie 3 i skrócę sobie z tą trójką i tu wyjdzie mi 5. A tutaj wyjdzie mi 60, ale to za chwilkę. Więc mam 3 i teraz tak, tu wykonam mnożenie x razy x, x kwadrat, x razy 2, 2x, 1 razy x plus x, 1 razy 2 plus 2. Dalej minus przepisuję liczba 5, nie zapomnijmy o niej, i wykonajmy działanie x razy x, x kwadrat. Nie wiem, kto przygotował to zadanie, ale wyszło równanie kwadratowe. No to będzie do troszkę wyższego poziomu. Dalej. X razy minus 2, minus 2x, minus 1 razy x, minus x, minus 1 razy minus 2, plus 2. I równe 60. No, nie spodziewałem się, że wyjdzie nam równanie kwadratowe w takim prostym rozwiązywaniu równań. No ale trudno. Jedziemy. 3x kwadrat. Tutaj zastosujemy trik. Te dwie liczby możemy ze sobą dodać, to jest 3x i od razu pomnożę to razy 3, czyli plus 9x. Jeszcze raz. 2x plus x to jest 3x, mnożąc to razy 3 uzyskujemy 9x. Taki skrót myślowy, zamiast mnożyć tę liczbę i tę liczbę, a potem je dodać, to najpierw je dodałem, w związku z tym, że to są wyrazami podobnymi, a potem pomnożyłem. 3 razy 2 plus 6. Pamiętajmy, że przed nawiasem stoi minus 5. Mnożymy każdą liczbę tutaj wewnątrz nawiasu z minus piątką, czyli mamy minus 5x kwadrat Plus, najpierw ustalam znak, potem mnożę liczby 10, a na koniec dopisuję x. Tu mogłem też zrobić ten trik, ale miałem minus piątkę, więc nie przesadzajmy. Znowu. I na koniec minus 10. Co ciekawe, pamiętajmy, że możemy sobie odjąć te 60 i będzie też minus 60 po tej stronie. Równa się 0. Jeżeli mamy równanie kwadratowe, no niestety kolejność jest taka, że trzeba doprowadzić to równanie, żeby było równe 0 i wtedy szukać tak zwanych pierwiastków równania. Podkreślmy sobie wyrazy podobne. Wy to zróbcie na przykład pojedynczą kreską, podwójną kreską, szlaczkiem. Ja to zrobię kolorami. Czyli mamy 3x kwadrat minus 5x kwadrat. Kolejne będzie niebieskie, 9x, 10x, 5x i powiedzmy ostatnie będzie fioletowe, 6 minus 10 minus 60. Teraz możemy to zrobić, czyli mamy minus 2x kwadrat, potem mamy 19, 24, następnie mamy minus 70, minus 64. Widzę, że mogę sobie minus dwójkę wyciągnąć przed nawias. O, jakieś takie trudne to zadanie wyszło. No trudno. Zastanawiam się, czy mogę tutaj faktoryzować. 8 razy 4. Mogę. Zatem dodatkowo będziecie mieli lekcję z faktoryzacji. To wyrażenie to jest 32. Zapisuję sobie je jako iloczyn, na przykład 2 razy 16. 2 plus 16 to 18 i to nie jest równe minus 12, czyli to mnożenie nie pasuje do tego działania. Może 4 razy 8. 4 plus 8 to 12, a nie minus 12, ale już jesteśmy blisko. Czyli minus 4 razy minus 8. Minus 4 razy minus 8, 32, minus 4 minus 8, zgadza się, jedziemy. X minus 4, x minus 8. W związku z tym, że ten iloczyn jest równy 0, oznacza to, że albo ta liczba, albo ta liczba jest zerem. Zatem albo x jest czwórką, albo x jest ósemką. To jest ostatnie zadanie. Nie spodziewałem się, że to wyjdzie równanie kwadratowe. Dla tych, którzy jesteście tutaj dla rozwiązywania zwykłych równań, to macie zadania od 1 do 7. Dla licealistów, którzy sobie zrobili powtórzenie, macie równanie kwadratowe. Gratulacje, jeżeli wyszły Wam takie same wyniki. Podzielcie się ze mną informacjami, czy tak samo liczycie, czy Wam się podobają moje pomysły na rozwiązywanie, bo pamiętajcie, że to jest gdzieś tam w mojej głowie, tak ja to rozwiązuję. No i oczywiście nie zapomnijcie o lajkach, jest to super ważne dla wzrostu mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym filmiku edukacyjnym. Trzymajcie się!